Pracujemy na Glockach i, i my uczymy na Glockach z tego względu, że nie mają żadnego bezpiecznika.
Bezpiecznika znaczy, że...
Nie ma żadnego przełącznika, którym fizycznie zabezpieczysz przed oddaniem niekontrolowanego strzału.
Aha, dobra. Aha.
Bezpiecznikiem jest to, to, a dla leworęcznych to.
Palec, rozumiem.
To jest bezpiecznik. Pierwsza i podstawowa sprawa to jest to, co zawsze się mówi na szkoleniach zagranicznych, safety first.
Mhm.
Palec zawsze spoczywa tutaj.
Mhm. Musi być na tym.
Nigdy nie trzymasz palca tu, nie trzymasz palca tu.
Nigdy na
Nie tak. Palec spoczywa tutaj na korpusie lub, lub tutaj na korpusie.
równolegle do tego. Mhm. Mhm.
Tylko i wyłącznie. Palec ląduje na język spustowy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy zgrałem przyrządy i zaczynam oddawać strzał.
Okej.
Tylko i wyłącznie wtedy.
Mhm.
Nigdy, nigdy poza tym. Yy, więc yy, to jest bezpiecznik. Druga, druga rzecz, jeżeli dostajesz od kogokolwiek broń, yy, to najpierw sprawdzasz, co z bronią jest. Czyli jeżeli byłby magazynek, ten akurat jest załadowany, to wyjmujesz najpierw magazynek, ale oczywiście nie masz pewności, co jest w środku, więc trzeba przeładować z, z raz, dwa razy przynajmniej.
Mhm. Aha. A, przeładować, dobra. Żeby zobaczyć, czy nie ma tej naboi, tak?
Yy, tak, dokładnie. <clears throat> Trzeba, trzeba oczyścić mu zamek i dopiero wtedy możesz w bezpieczne miejsce. To jest druga rzecz.
Mhm.
Naciągnięty język spustowy jest sygnałem alarmowym dla ciebie.
Mhm. Mhm.
Ma się zapalić zawsze czerwona lampka. Jeżeli jest naciągnięty język spustowy, już nie jeden był taki, nie na moich akurat zajęciach, ale na niejednych zajęciach słyszałem i widziałem, jak człowiek zobaczył język na, naciągnięty, to po prostu oddał strzał, tak?
No.
Nie wolno. Jeżeli jest język naciągnięty, to nie sprawdzam, dlaczego on jest naciągnięty przez naciśnięcie języka, tylko, tylko kontrola, albo, albo tutaj ściągam, albo po prostu przeładowuję raz, dwa razy.
Okej. Prze przeładować, tak? A. To, a to jak jest naciągnięty, to, to widać, że to jest naciągnięte, czy to... Aha, to jest, to jest naciągnięte teraz.
Tak, on jest, teraz jest naciągnięty, teraz jest przestrzelony, tak?
A ta jest... Dobra.
Więc w tej pozycji wiesz, że nie oddasz strzału, jesteś powiedzmy mniej więcej bezpieczny, tak?
Okej. Mhm.
Ale tak czy inaczej, biorąc od kogoś broń, sprawdzam, czy jest rozładowany. Kaburę macie na...
Ja bym tam swoją dowodową może dzisiaj spróbuję, co?
A, dobrze, a tą na magazynki on nie ma?
Mam, już dałem.
Dobra. E, więc, mm, <clears throat> więc to jest istotne.
Okej, czyli jak jest naciągnięty, naciągnięty, to, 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 to widać, no ale...
Tak. Pierwsza rzecz, palec, druga rzecz, kontrola broni, sprawdzenie, czy język spustowy jest yy, zrzucony i ni- niczym nam nie grozi.
Strony, aha.